Dzień dobry, witam Was, kochani. Niestety czat na żywo mi nie wyszedł. Okazało się, że mam jak, jakiś, yy, słuchajcie, yy, mam jakiś program yy, podłączony, który yy, odmówił mi dostępu do kamery, mimo że wcześniej wszystko ustali, ustawiłam, także przepraszam Was bardzo. Więc Yy, popracuję nad tym, ale teraz tak naprawdę to opowiem Wam o tym. Chciałabym, żebyśmy zaczęli osiemnastego o osiemnastej. Na razie mam zapisanych dwanaście osób i może powiem tylko imionami. Yy, zostawiłam w opisie filmów numer telefonu i proszę wszystkich, którzy nie przysłali es em es a, aby przysłali es em es a, yy, aby przysłali es em es a z imieniem i nazwiskiem i tym, że chcą wziąć udział w, yy, w, moim, yy, w moich warsztatach. Ja przeczytam tylko imiona, bo mam tak: panią Agnieszkę, panią Joannę, Małgosię P, Grażynę S, czyli Agnieszka K, Joanna W, Małgosia P, Grażyna S, Stasia D, mm, Anetka, Kasia R, Beatka, moja dobra znajoma, jedna pani, która tylko mam numer telefonu rozpoczynający się na pięćset trzydzieści trzy, Sebastian, Grażyna J, Dorota i Łukasz. Chciałabym, żebyście potwierdzili. Czyli tak, spotykamy się osiemnastego o osiemnastej. Ja każdemu na tego es em es a wyślę link, wyślę taką informację, jak dołączyć do mnie na Skype'ie. Jeżeli ktoś z Was będzie miał z tym kłopot, proszę do mnie zadzwonić i ja wtedy powiem, jak to zrobić. Tak się możemy umówić. Program ogólnie y, tego warsztatu, tych warsztatów, ja proponuję na dziesięć spotkań. Czyli, żeby nauczyć się podstaw astrologii, no to jest minimum niezbędne, więc tak. Pierwszy, no to będzie spotkamy się na tym yy, Skype'ie i ja Wam udostępnię pulpit mojego komputera, ściągniemy sobie razem program, żeby każdy miał, czyli aby wziąć udział w kursie, trzeba mieć komputer lub laptopa, ponieważ program ściąga się na komputer, żeby zobaczyć, yy, No, żeby można było obsługiwać go, jest potrzebny do tego laptop. Czyli proszę się nie bać, jeżeli ktoś nie umie obsługiwać i tak dalej, ja wszystko powiem, a jeżeli ktoś się z Was będzie bał, proszę, żeby się wcześniej do mnie odezwał i ja mu pomogę. Jeżeli ktoś z Was chce, może sobie wejść na program, czyli w przeglądarkę Google wpisać program Urania do pobrania. Wtedy przekieruję Was na stronę, gdzie pan Bogdan Krusiński zupełnie bezpłatnie yy, pozwala na ściągnięcie takiego próbnej takiej wersji, która nie różni się od tej wersji profesjonalnej i można naprawdę na niej pracować i się nauczyć. To będzie pierwsze spotkanie, czyli ściągniemy program, pokażę Wam obsługę i każdy wpisze swoje dane. Yy, każdy wpisze swoje dane, aby móc sobie wykreślić swój kosmogram. Drugie spotkanie będziemy ogólnie. Opowiem Wam o podziale znaków. Są dwanaście znaków, podziały na żywioły, na, jest, tych podziałów jest mnóstwo, takie jakby wstępne informacje. Później trzecie, czwarte i piąte i szóste spotkanie będziemy omawiali po trzy znaki. Czyli omawiamy znak, omawiamy planetę, która w tym znaku yy, króluje, czyli rządzi i jakby yy, to jest naprawdę szerokie, yy, bardzo dużo można o tym opowiadać. Czyli tak, ja spróbuję jeszcze, słuchajcie, może yy, w niedzielę, no nie wiem, albo może jutro o osiemnastej spróbuję yy, zrobić jeszcze raz ten czat. No ale tutaj muszę zrobić yy, yy, coś z tym moim komputerem. I później będziemy po kolei co spotkanie omawiali trzy znaki i trzy planety z tym powiązane, różnego rodzaju konstelacje. Uwa- słuchajcie, ja proponuję, żeby to było do dwóch godzin, ponieważ, yy, czyli dwie godziny pięćdziesiąt złotych, półtorej godziny czterdzieści złotych. Wydaje mi się, że będzie to dla nas wszystkich z korzyścią, bo chciałabym, żebyśmy zawsze też trochę porozmawiali na przykład o tym, co w danym momencie się dzieje na niebie, tak? Żebyśmy mieli te piętnaście minut na rozruch, na to, że ktoś będzie chciał jeszcze zadać pytania z poprzedniej jakiejś edycji. Na koniec, jeżeli będą jakieś wydarzenia astrologiczne, będziemy też je omawiali. Czyli później omawiamy, słuchajcie, yy, omawiamy wszystkie znaki, później omawiamy domy astrologiczne i ich znaczenie podczas dwóch spotkań i na koniec omawiamy aspekty, czyli powiązania pomiędzy planetami, znakami i tak dalej. Więc to wszystko chciałabym, żeby było zawarte i to są naprawdę podstawy.
Myślę, że fajnie by było, żeby co dwa tygodnie się odbywały te zajęcia. Lecz jeżeli wy wolelibyście co tydzień, no to będziemy co tydzień ustalali datę, bo ja co sobotę nie mogę. Mogę na przykład zrobić tak, że w jednym tygodniu w sobotę, a w drugim tygodniu w niedzielę. Ale już mówię, że jeżeli zaczniemy osiemnastego, to następne spotkanie chciałabym, żeby było w niedzielę drugiego. Dlatego, że w międzyczasie wyskoczyło mi bardzo ważne wydarzenie pierwszego kwietnia, czyli albo w piątek, może to być nawet późniejsza godzina, czyli nawet dwudziesta albo dziewiętnasta i wtedy do dwudziestej pierwszej, czyli w piątek yy, to by był trzydziestego pierwszego marca lub drugiego kwietnia w niedzielę. Także tak wygląda plan z mojej strony i proszę Was o te S M S y. I yy, być może, no ja, ja myślę, że tak, jak mi przyślecie te S M S-y, to ja Wam podam nazwę mojego Skype'a i Wy mi przyślecie, yy, założycie sobie konto na Skype'ie i Wy mi przyślecie zaproszenie. Albo ja Was znajdę, jak mi podacie na przykład, jak zapisaliście się na Skype'ie, czy imieniem, nazwiskiem, czy jakąś inną nazwą i wtedy ja znajdę Was i z, wyślę Wam zaproszenie i stworzymy sobie grupę. To będzie nasza grupa, gdzie tylko już będziecie wchodzili sobie na Skype'a. W każdym komputerze jest Skype, także nie bójcie się, jak, yy, no to wszystko Wam powiem, tak? Jeżeli ktoś nie umie, nie zna obsługi, bo może też być tak, że ja za każdym razem przed yy, warsztatem przyślę Wam link, ale ten link będziecie musieli później kopiować z S M S-a na przykład do mm, komputera, co nie jest łatwe, czyli albo możemy na przykład na Messengerze się znaleźć, ja jestem pod y, Astrologia oczami Anny na Facebooku, możecie też dołączyć i na przykład do mnie na Messengerze napisać: dzień dobry, ja jestem z kursu i ja stworzę sobie taką grupę z Was i będę Wam wysyłała link, ale ten link tak naprawdę jest potrzebny na komputer, czyli Wy będziecie musieli sobie otworzyć Facebooka na komputerze i wtedy yy, yy, wejść na komputerze na Facebooka i tam na Messengera i dopiero wejść w ten link, żeby mieć go na komputerze, żebyście wszystko widzieli, tak? Może to brzmi skomplikowanie, ale uwierzcie mi, że to jest bardzo łatwe. Uczymy się wszyscy. Ja widzicie, też dzisiaj mi się nie udało z tą transmisją, bo niby wszystko było w porządku, a tutaj się okazało, że kamera w ogóle mnie nie widzi i tak dalej. Ale nie poddaję się, bo wiem, że następnym razem mi się uda. Gdyby z tym komputerem było wszystko ok, na pewno by się udało, ale mam ściągnięty taki program do nagrywania i on chyba przejął moją kamerę. Zupełnie nie wiem jak, więc takich sytuacji miałam już różnych mnóstwo, ale cały czas się uczę.
I myślę, że będzie wszystko w porządku. Także wrzucam zaraz ten film, żebyście się nie denerwowali i proszę, napiszcie do mnie es em esy, a najlepiej, jeżeli macie konto na Facebooku, napiszcie do mnie na Messengerze. Dzień dobry, ja jestem z kursu, yy, proszę o kontakt, czy coś takiego, tak? I ja wtedy yy, na przykład stworzę tą grupę na yy, Skype'ie i prześlę link. I już będzie można wejść i sobie zrobimy na przykład próbę, tak? Przed, przed naszym spotkaniem. Także pozdrawiam serdecznie. Próby mogę robić pojedyncze, jeżeli ktoś się boi. Także zapraszam, mówię Wam, to jest łatwe. I, i jeżeli chodzi o tą transmisję na żywo, na pewno ją okiełznam. Także pozdrawiam serdecznie. Dajcie znać, czy wolicie półtorej godziny, czy dwie. Na pewno jakoś się porozumiemy, tak? Na razie mam dwanaście osób. Myślę, że jeżeli te dwanaście osób by było, dalibyśmy radę, dlatego że słuchajcie, dzieląc to na pół, wychodzi mi po sześć osób. To wtedy, no trochę czasowo, tak? Jeżeli bym miała na przykład więcej osób, to zrobiłabym dwie grupy. Ale to jest dwanaście osób. Może być tak, że ktoś się wykruszy, że ktoś nie będzie mógł, więc myślę, że damy radę. Także pozdrawiam Was i dajcie znać w komentarzach. Piszcie do mnie też na Astrologia oczami Anny na Messengerze czy na Facebooku, tak? Możecie od razu na Messengerze mnie znaleźć i napisać do mnie. Także ja wtedy odpiszę. Pa, pa, na razie.